Rety, on jest ciągle nieprzytomny. Szkoda, że lekarza jeszcze nie ma.
Gdy dzwoniłam, powiedział, że zaraz przyjedzie. To pewnie on. Proszę, doktorze.
Porzuć strach, medyk zna swój fach. O, dużo pacjentów. O, oj, kiepsko pan wygląda. Kiepściutko. Gardło zaczerwienione. Opukam pana. Proszę zdjąć koszulę.
Czy to coś poważnego?
Bądź dobrej myśli, synu. Moi pacjenci wciąż żyją, a nawet jeśli nie, to umarli o wiele zdrowsi. <laughs> O, przepraszam, to taki szpitalny żarcik.
Doktorze?
A?
To nie jest pański pacjent.
Co, jak to? Oj, klops, to niedobrze, ten pan jest chory, ale trudno, trzeba z tym żyć. No, droga pani, proszę pokazać język.
Żartuje pan? Jestem zdrowa.
O, to na pewno skrzywienie zawodowe, bo wszędzie widzę chorych. A tu jesteś, złotko. Powiedz, co cię boli?
Ja też jestem zdrowa.
Cii, nigdy nic nie wiadomo. O. Czy ten człowiek odpoczywa?
To jest pacjent!
To jest pacjent.
To jest... E, bardzo przepraszam, ale ja nie jestem jasnowidzem. Jak mam postawić diagnozę, skoro nie mówicie mi wszystkiego?
On dostał cios w głowę butelką.
Co? Butelką? Jak to? No to klops. Ach, proszę go nie bić butelką. Niech pani używa wałka do ciasta.
Słyszy mnie pan, doktorze?
O tak, bardzo wyraźnie. Daję słowo.
Świetnie. Proszę słuchać. Presto!
Cóż, zawsze marzyłem o ludzkich pacjentach, ale trudno. Tak to już jest. Wracam więc do moich koniozaurów.
Pora na szczepienia.
Ależ to był weterynarz.
Przez pomyłkę wzięłam zły spis lekarzy.
O, wcale nie. Fred ma końskie zdrowie.
O.
Hej, hej, już się ocknął. Hej, Fred! Fred, wstawaj!